Bracie, powiem ci o jednej żelaznej zależności w postrzeganiu przez kobiety. Szacunek jest odwrotnie proporcjonalny do twojej potrzeby. Problem polega na tym, że wielu facetów natychmiast wpada w nadpodaż. Zaczynasz dawać za dużo uwagi, zbyt szybko, bezwarunkowo. Stajesz się tani. To jest zasada rynku. Kiedy podaż jest wysoka, twoja uwaga i czas są zawsze dostępne. Cena spada i tracisz postrzeganą wartość. Stajesz się towarem codziennego użytku. Prawdziwa męska energia to inwestor. Traktuje swoją uwagę jak rzadki kruszec. Twoja obecność ma być inwestycją strategiczną, a nie codziennym zasiłkiem. Dojrzała kobieta nie szuka faceta, który ma niską cenę. Szuka stabilnego aktywa, którego wartość rośnie. Postrzega cię jako cennego, kiedy widzi, że twoja uwaga jest skierowana na cel, a nie na jej akceptację. Pamiętaj, to co łatwo dostępne, jest automatycznie mniej cenione. Jeśli chcesz zbudować ten fundament i kontrolę, która uczyni cię niezależnym emocjonalnie, link do That Man znajdziesz na moim profilu. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz w komentarzu słowo szacunek, a do ciebie napiszę.